Kilka porad o tym, jak nawiązać więź ze współczesną młodzieżą i jak zbudować relację pozwalającą na rozmowę z uczniem na nawet najbardziej problematyczne tematy, mogli usłyszeć goście obecni na spotkaniu autorskim z Anną Konarzewską. Spotkanie odbyło się czwartego października w Bibliotece Miejskiej imienia Konstantego Damrota w Kościerzynie. Miało ono na celu promocję książki pod tytułem Być niezwykłym wychowawcą.
Książka ta opowiada właśnie mniej więcej o moich doświadczeniach, w jaki sposób ja budowałam te relacje z uczniami i z rodzicami. Okładka jest taka dosyć metaforyczna, ponieważ pokazuje jakby w ogóle cały sens i filozofię mojego nauczania. Nauczyciel ma cień dziecka, natomiast dziecko ma cień dorosłego. Chodzi tutaj o relację taką, że nauczyciel czasami musi stać się dzieckiem, przypomnieć sobie, kim był w tym wieku, jakie emocje nim rządziły, a dziecko chce, przez ten cień pokazuje, tak, chce poczuć się jak brane na poważnie. I tak naprawdę dzieci mają sporo kompetencji i tylko nie mogą odpowiadać za jedno, nie mogą e, odpowiadać za relacje z dorosłymi. To dorośli odpowiadają za relacje z dzieckiem e, i te relacje właśnie, które się nawiązują między wychowawcą a e, uczniem, są bardzo ważne, bo w dzisiejszym świecie, świecie mass mediów, e, popkultury, tak naprawdę ta relacja jest czymś istotnym i w ogóle sztuka komunikacji, bo tak naprawdę no, bez tego no, nie możemy nazwać się ludźmi.
Prezentowana książka jest zbiorem scenariuszy na lekcję wychowawczą odpowiadającą oczekiwaniom współczesnej młodzieży. Dedykowana jest głównie nauczycielom, którzy, jak podpowiada sam tytuł, wciąż poszukują najlepszego sposobu na to, jak być niezwykłym wychowawcą.